Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz stężenie procentowe wody wapiennej otrzymanej w temperaturze 20 stopni Celsjusza, jeśli rozpuszczalność wodorotlenku wapnia w temperaturze tej wynosi 0,16 gramów. Najważniejsze jest to, że podali nam słowo rozpuszczalność. To znaczy, że ta wartość została odczytana z wykresu rozpuszczalności. To jest niezwykle ważna informacja, ponieważ to znaczy, że to jest masa substancji, a na wykresach rozpuszczalności mamy napisane, że jest to rozpuszczalność na 100 gramów wody. Czyli my będziemy mieć masę rozpuszczalnika. I mając to i to, jesteśmy w stanie policzyć masę roztworu, bo to masa substancji plus masa w tym, czym ta substancja została rozpuszczona, bo to nie musi być tylko woda, prawda? I mamy 0,16, stówka, czyli mamy 100,16 gramów. No i możemy liczyć już stężenie procentowe. CP to MS przez MR razy 100%. Ok, czyli mamy stężenie procentowe 0,16 razy 100%. Wymnażamy z górą, dzielimy na dół i to będzie około 0,16%. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.